Cześć kochani, witam Was w dzisiejszym filmie na moim kanale i dzisiaj przedstawię Wam dwadzieścia pomysłów na prezent dla dziewczyny. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was serdecznie do oglądania, do subskrybowania tego kanału, żebyście nie pominęli żadnego vlogmasu, do zostawienia łapki w górę i komentarza oczywiście, co jeszcze dodalibyście do tej listy. Ja będę się wspomagała dzisiaj telefonem, bo tutaj mam swoją taką listę kategorii i umówmy się tak, że ja będę Wam wklejać zdjęcia różnych pomysłów i rzeczy, o których myślę, i do poszczególnych rzeczy wstawię również link, na przykład do jednej rzeczy z tej kategorii, zobaczę, ale pod każdą tą kategorią na pewno będzie jakiś link do wybranego przedmiotu, żebyście mieli też łatwość w szukaniu tych rzeczy, żeby się jakoś zainspirować. Moim zamysłem było to, żeby te prezenty były takie w miarę uniwersalne, bo każdy z Was zna tą dziewczynę, której robicie prezent najlepiej, więc będziecie wiedzieli, co tam poszczególnie dobrać i jakie kolory, kształty i wszystko inne. Natomiast chciałam, żeby ta lista była zarówno i dla mamy, siostry, koleżanki, dziewczyny, żony, babci, cioci, po prostu dla każdej e, dziewczyny, niezależnie od e, relacji, w jakiej z nią jesteście. Pierwszą kategorią są kubki i naczynia. Postaram się znaleźć dwie opcje, tańszą i droższą. E, powiem Wam tak, uważam, że kubek to jest najbardziej <laughs> uniwersalna rzecz dla każdego. E, kubeczek, czy to świąteczny, czy taki bardziej podpasowany dla danej osoby, czy jakiś taki uniwersalny, czy jakaś ładna filiżaneczka. Widziałam też fajne zestawy w H and M-ie, takie świąteczne w opakowaniu, na przykład dwie filiżanki do espresso, przepięknie zapakowane, idealne na prezent. Ale oczywiście nie zapominamy o kubkach na wynos, <laughs> tak zwanych, czyli jakichś termosach, czy na przykład o jakimś takim bidonie, butelce na wodę. Tych opcji jest mnóstwo i uważam, że znajdziecie idealną. Czy to będzie Stanley, czy to będzie termos, czy to będzie, nie wiem, jest też taka fajna marka Kambuka, to będzie termos, czy kubek na kawę, czy filiżanka, czy kubek do herbaty. O, mnóstwo jest tych rzeczy. I jeszcze polecam Wam też zerkać na takie strony, gdzie ludzie robią sami takie rzeczy. Ja na przykład widziałam na Instagramie, jest taka marka, może Wam tutaj wstawię link, jak ją znajdę, i tam te rzeczy są trochę drogie, no bo jednak są robione ręcznie, natomiast są prześliczne i takie unikatowe, przez co mało osób je ma, więc no są takie, wiecie, no. I jeszcze mam dla Was taką fajną polecajkę, którą znalazłam. Na stronie Zalando, słuchajcie, wchodzicie sobie w aplikację Zalando, czy tam na stronie internetowej i macie po prostu różne zakładki, zaraz Wam to znajdę. O, wchodzicie sobie na stronę Wchodzicie sobie na stronkę, tutaj macie zakładkę prezenty. Macie w ogóle przedziały różnych cen od poniżej siedemdziesiąt złotych, poniżej sto pięćdziesiąt, poniżej dwieście pięćdziesiąt, premium, karty upominkowe, markowe prezenty, beauty. I mamy też kategorię podzieloną na kobiety, mężczyzny, mężczyzny, na kobiety, mężczyźni i dzieci. Nie dość, że macie tutaj cenowo kategorię, tak jak mówiłam wcześniej, to jak sobie zjedziecie niżej, to macie również y, kategorie, na przykład kosmetyki, y, zestawy i kalendarze, zapachy, y, pielęgnacja skóry, kosmetyki do makijażu, pielęgnacja włosów. Poniżej macie jeszcze y, dla fanów streetwearu, dla aktywnych, dla gadżeciarzy, dla fanów mody design, dla minimalistów, dla odkrywców. No, macie dużo inspiracji i dużo gotowych właśnie prezentów w różnych kwotach, co uważam, że jest super i tak samo są kategorie takie same dla mężczyzn. Więc serio polecam Wam tam zajrzeć i poszukać jakichś inspiracji, na pewno coś znajdziecie, a na Zalando często są promki i macie tam wszystkie marki praktycznie, więc no myślę, że to jest naprawdę super opcja, jeżeli macie ograniczony czas i chcecie coś szybko znaleźć. Kolejna kategoria: zapachy. Świeczki, zapachy. Świeczka jest też bardzo uniwersalna. Uważam, że większość kobiet ucieszy się ze świeczki, czy z małej, czy dużej. I tutaj też możecie się popisać tym, że znacie daną osobę i wiecie, jaki zapach lubi, bo, bo też trzeba w to dobrze trafić, bo jak kupicie zapach, którego nie lubi, no to trochę słabo. Ale są takie uniwersalne też świeczki, jakieś takie świeże zapachy. Na pewno bym nie szła w jakieś mocne, intensywne, jeżeli wiecie, że dana osoba nie lubi lub nie macie pewności. Albo poszłabym w taki klasyk, czyli po prostu w świeczkę świąteczną. Polecam Wam z takich tańszych opcji Primark, jeżeli macie dostępny gdzieś tam w swoim mieście niedaleko, to tam macie wybór naprawdę tanich świeczek, które bardzo ładnie pachną i też zazwyczaj są ładnie gdzieś tam yy, obrędowane. Yy, natomiast Pepco, nie wiem, jakiś Action, z takich tańszych, w Rossmannie też są jakieś fajne świeczki, są też takie y, lepsze. Natomiast jak macie większy budżet, no to Yankee Candle, czy te świeczki od Andziaks, czy Twinkle Candle, y, czy na przykład Woodwick, y, czy jakieś takie świece sojowe, handmade, y, może też znajdziecie na Instagramie. Y, są różne takie marki, które tworzą. No, są też jakieś, są też w ogóle świeczki z intencją. Nie zagłębiałam się w tym temacie, natomiast to nieco słyszałam, więc może jeżeli wasza osoba, której robicie prezent, jest taka, wiecie, uduchowiona, lubi takie klimaty energiczne i tak dalej, to taka świeczka z intencją też jej na pewno się spodoba. Więc daję tylko taki pomysł. Kolejna kategoria to biżuteria. To jest już kategoria, uważam, bardziej wymagająca, no bo tutaj jednak musimy już wiedzieć, czy ktoś lubi złoto, czy srebro, czy woli kolczyki, czy wkręcane, czy wiszące, czy naszyjnik, czy bransoletka. No, Tutaj musimy już co nieco wiedzieć, natomiast są też jakieś takie bezpieczne opcje, jak uważam takie kolczyki wkręcane. Ja na przykład mam takie złote gwiazdki z apartu i one są po prostu przeurocze i pasują do każdej stylizacji i są na co dzień i nie na co dzień i po prostu, no takie po prostu basic, więc to bym strzelała, albo w takie um, ala diamencikowe, srebrne z cyrkoniami, też są, uważam, klasyczne. Natomiast jeżeli nie macie na przykład pieniędzy, żeby kupić w jakimś takim, no po prostu sklepie typowo z biżuterią, no takim markowym, no to możecie kupić również w sieciówkach, w H and M-ie, w Stradivariusie, w tych wszystkich sieciówkach. Naprawdę jest dużo ładnej biżuterii. Ja na przykład akurat teraz mam na sobie pierścionek ze Stradivariusa, co prawda nie jest złoty, natomiast jeżeli robicie prezent taki, wiecie, jako dodatek, możecie to dorzucić po prostu do prezentu. Natomiast jeżeli chodzi o biżuterię, to ja mam coś takiego, co jest trochę też moim marzeniem ostatnio, czyli mm, grawerowana biżuteria. I jest coś takiego w Pandorze, że robicie sobie te, sami, ym, grawerujecie, że piszecie sobie i wam ta maszyna tam to graweruje. I uważam, że to jest super słodkie, unikatowe. No i nikt nie będzie miał na pewno takiego samego y, graweru, jak y, ktoś dla was zrobi. I uważam, że to zarówno może być właśnie i prezent dla siostry, dla mamy, dla dziewczyny, no super. Jeżeli tam dacie coś takiego fajnego od siebie albo jakąś taką rzecz, która was łączy, macie dobre wspomnienie, to na pewno będzie to bardzo fajny, unikatowy prezent, a przy tym można z tego zrobić chyba naszyjnik, bo to jest jako taka zawieszka, którą wybieracie, albo to ją można chyba zawiesić też na bransoletce albo na naszyjniku. Nie jestem do końca pewna, ale na pewno dam wam linka do tego w opisie. Kolejną kategorią będą kosmetyki pielęgnacyjne. I tutaj mam na myśli takie bardziej dodatki do prezentu, czyli na przykład jakaś maseczka. Uważam, że to jest mega uniwersalne i każdy lubi maseczki i maseczka nawilżająca jest po prostu taką bezpieczną opcją, jako fajny dodatek, żeby gdzieś tam do tego prezentu tej paczki włożyć i każda dziewczyna raczej powinna się ucieszyć. Krem do rąk uważam też jest taką podstawową rzeczą, z której raczej każdy się ucieszy. Balsam do ust, krem do twarzy, tu już bym była ostrożniejsza, bo ciężko czasami e, wstrzelić się w dobrą rzecz. Jeżeli ktoś ma jakąś wymagającą skórę, no to ja bym tutaj nie ryzykowała, natomiast jeżeli wiemy, że ktoś ma skórę bezproblemową, normalną, no to nawet można jakiś fajny, nawilżający krem, taki bezpieczny kupić. Można też kupić jakieś olejki do ciała, jakieś takie brokatowe, świecące, fajne, kremy do ciała, balsamy. To jest wszystko takie uniwersalne i to jest coś, co jakby używamy na co dzień, więc raczej się nie zmarnuje. I wydaje mi się, że mimo wszystko ktoś by się ucieszył z takiego prezentu. Są też różne zestawy w Hebe, w Rossmannie, od razu z takim, nie wiem, macie peeling, żel, balsam, no różne są. Ja najbardziej lubię te z Ziai, bo tam mamy różne takie właśnie świąteczne jakieś piernikowe, jest jakieś marshmallow. Ja też często właśnie kupuję dla mojej rodziny, dla mojej siostry i mamy takie zestawy i to mi się najlepiej sprawdza jako właśnie taki dodatek do prezentu i są w różnych przedziałach cenowych, od tańszych do droższych. Możecie też kupić taki droższy zestaw na przykład z Rituals. Kolejną kategorią, taką trochę podobną podkategorią jest to, są to zestawy wellness spa, czyli jak wiemy, że ktoś ma wannę, to możemy kupić fajną sól do kąpieli, kulę do kąpieli, czy jakiś fajny płyn, żel do kąpieli. No, niektórzy mówią, że to tak trochę średnio dawać żel do kąpieli. Ja nie wiem, nie mam z tym problemu. Uważam, że fajny żel do kąpieli, jakiś taki świąteczny z balsamem, to bym się cieszyła z takiego prezentu. Nie wiem, jak wy, dajcie znać, ale uważam, że żel do kąpieli to nie jest nic takiego faux pas, żeby komuś dać na prezent. Można też kupić na przykład szczotkę do taką szczotkowania ciała na sucho, albo jakąś, nie wiem, um, jakiś taki turban na włosy, jakiś fajny ręcznik w ogóle do kąpieli, taki przyjemny, miły. No, to uważam jakby jest taka strefa spa, w której pokazujemy, że relaks jest ważny. Akcesoria do włosów, czyli różnego rodzaju gumki, spinki, e, opaski, bandamy, czapki, jakieś, nie wiem, kapelusze. Tutaj jest również duży, duże pole do popisu, w zależności jak znacie daną osobę, co lubi, no to wiadomo. Albo na przykład jeżeli z takich gadżetów, jeszcze takich wellness, to na przykład właśnie turban, taki ręcznik do związywania włosów po myciu. Ja kocham, mam taki z Rossmanna i to jest mój ulubiony gadżet, mam go od kilku lat. Polecam jako gadżet do prezentu, bardzo fajny. A, no i jeszcze szczotka do włosów. Uważam, że fajna szczotka do włosów, czy z włosem dzika, czy taka jakaś y, zwykła, ale jakaś taka no lepsza, albo te takie szczotki do stylizowania włosów, też uważam mogą być spoko prezentem, jeżeli wasza y, dziewczyna, której robicie prezent, lubi stylizację włosów, jakieś wałki, może jakiś taki sprzęt typu, nie wiem, jakaś prostownica, lokówka, suszarka, może Dyson do włosów, jak macie duży budżet, no można nad tym się zastanowić. Kolejna kategoria to są takie rzeczy um, biurowe, bym powiedziała, czyli jakiś notatnik, kalendarz, planer, nawet pamiętnik, jak taka osoba, której robicie prezent, lubi takie rzeczy. Kalendarz jest uniwersalny, nie wszyscy lubią takie kalendarze w formie papierowej, natomiast moja mama do dzisiaj używa takiego i odkąd pamiętam, takiego używa.
Więc niektórzy po prostu lubią nadal taką formę papierową i można kupić po prostu komuś taki fajny kalendarz, jakiś spersonalizowany, albo właśnie pod nią, pod tą osobę z jakimiś rzeczami, które ona lubi, żeby były w tym kalendarzu. Uważam, że spoko taki prezent. Do tej kategorii jeszcze bym dała podkategorię książki, jakieś poradniki i tak dalej. Tutaj już mi ciężko doradzić, bo no, każdy jest inny i każdy lubi inne kategorie książek. Gadżety technologiczne, czyli powerbank, słuchawki. E, Słuchawki też są w różnym przedziale cenowym, od tańszych do droższych. Głośnik e, przenośny, etui na telefon, etui na właśnie, nie wiem, słuchawki bezprzewodowe, na iPada, klawiatura do iPada, rysik do iPada. Więcej pomysłów nie mam. Natomiast no, takich gadżetów myślę, że trochę jest w, na rynku. Dekoracje domowe. Ja ogólnie nie jestem za bardzo za takimi prezentami, natomiast jeżeli ktoś Was zna, na przykład, nie wiem, jakiś voucher do Homely, Home and You, do Ikei, uważam, że też jest spoko, bo taka osoba może sobie wybrać to, co chce, chyba że ją tak dobrze znacie, że wiecie, że jej się to spodoba. Jakaś pościel, właśnie jakieś ręczniki do domu. Uważam, że to jest spoko, nie wiem, obrus, czy, czy nawet jakieś fajne talerzyki, talerze, zastawa stołowa, czy jakaś y, dekoracja po prostu stojąca, jakaś figurka, wazon. No, dużo jest też opcji, dużo można spersonalizowanych rzeczy też kupić, jakichś unikatowych rzeczy handmade, y, takich, y, nie wiem, czy na przykład niektórzy są fanami porcelany, czy na przykład porcelana z Bolesławca, jakiś, pod, nie wiem, jeden kubek chociażby, bo tam chyba ceny są dosyć drogie. No, czy jakaś lampka, jakiś plakat, obraz, nie wiem, łapacz snów, jakaś makrama, no dużo jest opcji do wyboru. Jeszcze takich świątecznych rzeczy też jest dużo, czy jakaś, nie wiem, patera, czy jakiś pojemnik na ciastka, czy jakaś miska ładna świąteczna, czy coś do kuchni, do gotowania, jakaś deska dekoracyjna, czy jakiś pojemnik na oliwę, czy jakaś tacka dekoracyjna, miska na owoce. No, opcji jest dużo, jak tak sobie myślę. Zestawy do herbaty i do kawy, w zależności co ta dana osoba lubi bardziej. Można zrobić spersonalizowaną herbatkę. W tych takich sklepikach w galerii można na przykład iść i sobie wybrać, skomponować dla danej osoby herbatkę. Na pewno pani wam tam doradzi. Można kupić zestaw herbat, można kupić taki właśnie fajny, zrobić zestawik samemu, kupić jakiś kubeczek osobno, kupić herbatkę, yy, jakiś zaparzacz. No, uważam, że to też będzie spoko. Tak samo kawę, jakąś taką jakościową, fajną, dobrą kawę, albo takie małe próbki, syrop do kawy. Są też takie małe właśnie mm, z Monina, w małych buteleczkach, takie zestawy syropów, zestaw do robienia matchy, bardzo popularnej teraz. No, uważam, że to jest fajny pomysł, taki unika- taki uniwersalny, ale można go też tak stworzyć, żeby był bardzo spersonalizowany i unikatowy.
Ale pewnie jakieś gotowce oczywiście też Wam tutaj powstawiam. Akcesoria modowe. Szalik, czapka, rękawiczki. To jest podstawa i wszyscy lubimy, a jeszcze fajne jakościowo, jakieś takie kaszmirowe, wełniane, na pewno ciepłe, nie takie poliestrowe, najtańsze, tylko właśnie takie no jakościowo dobre rękawiczki, może skórzane jakieś. E, uważam, że fajny gadżet, szalik i rękawiczki albo czapka, no nie wiem, uważam, że to jest spoko prezent i bardzo taki uniwersalny, ale też można fajnie właśnie pójść w taką prostotę, ale jakość. I zapomniałam o skarpetkach, jak mogłam zapomnieć o skarpetkach w tych akcesoriach? Skarpetki są najważniejsze. Ja akurat kocham skarpetki, kocham takie ocieplane skarpetki. W H and M-ie w ogóle jest, są różne zestawy, są takie zestawy świąteczne, już zapakowane w wstążeczkę ładną czerwoną. O, no kocham. Y, są jakieś skarpetki w Oysho, w Primarku możecie dostać różne tanie takie skarpety fajne. Nie muszą być świąteczne, mogą też być właśnie jakieś takie uniwersalne. Kolejna kategoria: doświadczenia slash vouchery. Voucher na masaż, na, nie wiem, jakiś zabieg, który wiemy, że dana osoba chce zrobić, czy do kosmetyczki właśnie, żeby ona sobie sama tam wybrała, co chce zrobić, czy jakiś taki pielęgnacyjny, czy może jakiś, nie wiem, botoks, jak już znamy tą <laughs> osobę dobrze i wiemy, że o tym marzy, czy na przykład, nie wiem, brwi permanentne, czy na przykład voucher na depilację laserową. No, mnóstwo takich rzeczy. Może być to voucher do kina, do teatru, do muzeum, na jakąś wycieczkę, jakiś kurs gotowania na przykład, jeżeli wiemy, że dana osoba lubi gotować, lubi takie rzeczy, kurs robienia świeczek, kurs, jak to się nazywa? Z gliny, takie wiecie. Straciłam słowa już. Lepiej nie z gliny w każdym bądź razie. Na przykład zaproszenie na kolację albo na jakiś wspólny spędzony dzień. Też może być to tak kreatywnie opisane, że na przykład nie musicie od razu dawać voucheru, tylko na przykład rozpisać sobie fajnie, że tego, że na przykład zapraszam cię na, nie wiem, dzień razem ze mną, gdzie będziemy robić to, to i to i jakby ja wszystko opłacam, ja stawiam, podaj tylko datę, która ci będzie pasowała. Taki przykład po prostu. D I Y, rękodzieło, no na przykład dla osoby, która lubi takie rzeczy, kolorowanki, czy na przykład do malowania obrazów po numerkach, scrapbooking, D I Y świec samemu do zrobienia taki zestaw. Kolejna kategoria to gry i zabawy i tutaj jeżeli znamy osobę i wiemy, że lubi gry, no to możemy kupić jakąś fajną planszówkę. Uważam, że to jest super sposób na spędzanie czasu też razem, E, właśnie taka planszuwa w święta, uważam, że must have. Musi być jakaś planszówka na święta, ktoś musi dostać, żeby, żebyśmy całą rodziną mogli sobie zagrać. Jak ja byłam mała, to uwielbiałam dostawać e, właśnie takie planszówki, czy jakieś łamigłówki. Jest też taka książka, widziałam ostatnio, moja koleżanka miała na e, uczelni, e, mur, murdle, nie wstawiłam sobie, ale to jest takie właśnie e, z łamigłówkami, gdzie sami rozwiązujemy. Uważam, że spoko pomysł. Albo na przykład puzzle, albo Lego do składania. Też uważam spoko prezent. No wiadomo, ta osoba musi lubić, każdy lubi, ale y, może akurat taki pomysł Wam się spodoba. Akcesoria sportowe to też nie będzie kategoria dla wszystkich, ale dla osoby, która chce zacząć albo już ćwiczy, to jakieś, nie wiem, hantle, gumy do ćwiczeń, mata, y, czy jakaś torba do ćwiczeń fajna na siłownię, czy jakieś inne akcesoria, nie wiem, buty do biegania, no to już w zależności od tego, co wiecie o tej osobie, że co chce robić, co lubi, no to już sobie dobierzcie takie akcesorium. Daję Wam tylko tutaj taki pomysł, rzucam. Odzież domowa. Ciepłe kapcie. Lubimy to. Szlafrok jakiś taki fajny, cieplutki, miły, przyjemny. No i piżamka, przecież kochamy piżamki, a świąteczne piżamki, Jezus, o! Ja dostałam taką fajną y, dwa lata temu od mojej babci, pozdrawiam cię babciu, y, piżamkę z Tezenis, te, te, chyba Tezenis, y, z długimi spodniami, taki zestaw, z krótkimi spodniami i z koszulką na ramionczkach. I to możecie sobie właśnie ubierać w zależności od tego, czy lubicie długie, czy krótkie, czy, czy nie, czy co, czy jak. Ale są różne w H and M, w Tezenis, no znajdziecie ich mnóstwo na Zalando, pewnie też są Victoria's Secret, takie droższe już, ale piżamka uważam super. Taka dobra jakościowo, fajna piżamka, czy flanelowa, czy bawełniana, czy jakaś koszula satynowa, jak ktoś lubi. No, fajny pomysł na prezent. Tutaj kategoria pod tytułem rękodzieło, czyli na przykład coś, co sami możecie zrobić dla kogoś, czy będzie to jakiś obraz, czy będzie to jakaś po prostu kartka, czy może coś po prostu sami potraficie zrobić, czy na przykład coś do jedzenia, jakieś ciasteczka, pierniczki, może coś z czekolady, czekoladki, pralinki, może na przykład jakiś, tutaj nie mówię, ale jakiś likier, albo jakaś nalewka, albo taka żurawinka do herbaty, jak mogliście zobaczyć u mnie na vlogach. Uważam, że to jest super pomysł na prezent. No, opcji jest dużo. Uważam, że to też jest słodki gest, że robicie coś sami i dajecie komuś właśnie coś takiego prosto z serca, że sami poświęciliście czas na to, żeby to zrobić. I na koniec mam biżuterię spersonalizowaną, ale o tym już mówiłam, więc jeszcze takie na koniec luźne pomysły ode mnie, to na przykład depilator laserowy.
Uważam, że spoko, nie dla każdego, ale daje pomysł. Drugą rzeczą jest zestaw do robienia paznokci hybrydowych. Uważam to za super pomysł na prezent, jeżeli ktoś jest właśnie zajarany takimi rzeczami, albo właśnie jeżeli wasza osoba, której robicie prezent, robi paznokcie, to to kupicie jakiś nowy lakier, jakieś akcesoria, czy frezarkę na przykład, jak nie ma. Jest coś takiego jak voucher na zrobienie własnych perfum. To też uważam bardzo unikatowy, fajny prezent, że idziecie z daną osobą i ta osoba sobie wybiera własne nuty, jeżeli lubi właśnie, przywiązuje dużą uwagę do zapachów, to na pewno jej się taki prezent spodoba. Rzeczą na przykład jest masażer do ciała albo mata z tymi igiełkami, z akupunkturą. Nie pamiętam, jak się nazywa, ale taka właśnie mata albo jakiś roller. I to chyba tyle z moich pomysłów na prezenty dla dziewczyny. Dajcie znać, co sądzicie o tej liście prezentów, czy się czymś zainspirowaliście, czy macie może jeszcze jakieś pomysły, które pominęłam, o których nie wspomniałam. Będzie mi bardzo miło, jak właśnie zostawicie komentarz. I to tyle. Pamiętajcie o łapce w górze i subskrybowaniu tego kanału. Pa!